Dzień dobry moi kochani, witam Was ponownie, tutaj Wasza Miss Racja. Witam, witam. Kochani, dzisiaj będziemy mówili czy warto, o tym, czy warto popełniać błędy. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, to chciałam Wam powiedzieć, że mam jeszcze swój kanał, znaczy swoje kanały mam na YouTubie, na Facebooku i na Instagramie. Jeśli jesteście zainteresowani i podobają Wam się te filmy, to możecie tam zajrzeć i zobaczyć e, więcej na mój temat. E, dużo nagrywam też e, stories, e, które uważam za bardzo fajny pomysł na to, żeby więcej się o sobie e, dowiedzieć i żebyście wiedzieli, z kim macie do czynienia. Słuchajcie, już przystępujemy dzisiaj do tematu. Dlaczego wybrałam taki temat? Taki temat, słuchajcie, wybrałam, ponieważ przypomniało mi się, jak bardzo, bardzo e, m, potrzebowałam ja rozmów w moim, e, jeszcze w moim e, miejscu, gdzie byłam w Polsce, w Łodzi. E, będąc panią od paznokci, bo wiele lat robiłam paznokcie, spotykałam się z wieloma osobami, z wieloma e, kategoriami ludzi, e, jeśli można w ogóle tak powiedzieć, o różnym wieku i różnych zainteresowaniach, różnych zawodach. I słuchajcie, wtedy rozmowa dla nas była czymś bardzo istotnym, ponieważ w ten sposób nawiązywaliśmy ze sobą kontakt i pomagaliśmy sobie nawzajem. Ale bardzo często rozmawialiśmy o tym, co się komu nie udało, prawda? I teraz, jeśli mamy przed sobą taką dużą, taki duży wachlarz, rozpiętość różnego rodzaju osób, od lat dwunastu do lat stu i z różnym wykształceniem, z różnymi zainteresowaniami, Fela nie dzisiaj. Słuchajcie, dam jej ziarenka, może to jakoś ją uspokoi. Z różnymi zainteresowaniami, to wiecie co? E, to zauważyłam taką rzecz, że tak naprawdę wszyscy popełniają te same błędy. I już od jakiegoś czasu wiedziałam, że w tym jest coś, co warto z tego z czego warto skorzystać. W szkole podstawowej, słuchajcie, też zauważyłam tą, bo teraz się troszkę cofam, ale właśnie mi się na bieżąco przypomniało, że w szkole podstawowej też to zauważyłam. W jaki sposób? Wtedy, kiedy nauczyciele jeszcze byli nauczycielami o po trzydzieści parę lat i wszyscy przerabialiśmy na przykład pana Tadeusza a, lub cokolwiek innego z lektur, to słuchajcie, tak sobie pomyślałam już wtedy, bo nie było internetu i nie było takich rzeczy, o których, z których można było ściągnąć takie wypracowanie, ale ja tych książek nie lubiłam, uważałam, że one nie wnoszą w moje życie nic, czego ja potrzebuję, bo absolutnie y, uważam, że może w czyjeś inne życie te książki coś wniosły. Słuchajcie, ale co ja zrobiłam? Patrzyłam na klasy wcześniejsze e, i zaprzyjaźniłam się z nimi, e, prosząc ich o wypracowanie. I pomyślałam sobie, że jeśli to wypracowanie ubiorę swoimi słowami, wezmę je od miary dobrej uczennicy, to nie ma szans, żeby ten nauczyciel się połapał po prostu, że ja tego nie zrobiłam sama. A jak czegoś na przykład o coś mnie zapyta i ja tego nie pamiętam, mogę nie pamiętać. Więc słuchajcie, spryt jest też tutaj, bo nie, nie, nie uważam tego za, za jakieś oszustwo czy coś, tylko to było po prostu sprytne. Więc spryt, słuchajcie, jest bardzo potrzebny w życiu. I wracając do tego salonu z paznokciami, gdzie ja robiłam te paznokcie, słuchajcie, to był też pewnego, pewien, pewnego rodzaju spryt. Co to znaczy? Że zauważyłam, że wszyscy tak naprawdę popełniają na pewnych etapach życia te same błędy. Więc y, automatycznie mogłam mój program rozwoju dla danych osób rozszerzyć i rozmawiać z nimi bardziej ukierunkowanie, żeby im w jakiś sposób pomóc, bo tak naprawdę o takie rzeczy ludzie mnie prosili. Więc to były, to by na ty, tyle na temat obserwacji. Słuchajcie, moja papuga gryzie kable, które mi ładują <laughs> teraz telefon. Hej, przestań, Felicja, to robić, chodź tutaj do mnie. Chodź tutaj, masz jedzonko. Ja Was najmocniej przepraszam, słuchajcie, ale tak to jest, jak się ma zwierzęta w domu. Więc słuchajcie, z tej obserwacji e, mogłam od razu coś wyciągnąć takiego, co we mnie zrodziło jakieś tam chęci, prawda? No i teraz tak, dużo osób w tych czasach ma ogromną chęć zmiany czegoś. Słuchajcie, czy jest to możliwe? Tak, jest to możliwe. Czy trzeba uczyć się na błędach? Tak i nie moja odpowiedź. Dlaczego? Jeśli jesteśmy w czymś, co już ktoś robi, to możemy pytać i y, uczyć się na jego błędach. Ale jeśli na przykład nam świta, tak jak ostatnio, nie wczoraj dowiedziałam się o takiej młodej dziewczynie, która jest mm, e, piosenkarką nowego pokolenia i absolutnie zachowuje się e, cały czas jak robot, bez emocji. Jeszcze jej nie widziałam, bo moja córka nie, nie miała czasu mi jej pokazać, ale słuchajcie, ona ma pomysł na życie i w ten sposób zarabia kasę. Nie wiem, czy ktoś wcześniej tak robił, może tak już wcześniej robił, ale niestety, witam, witam, witam Bogusia, ale niestety nie miał możliwości tym zabłysnąć, bo może właśnie miał opory, że mm, czy to jest dobry pomysł, czy to jest niedobry. Więc Możemy się uczyć na swoich błędach, no albo po prostu zacząć to robić, bo jeśli jedna osoba to robi, to mogą to robić dwie, trzy i cztery i dla każdej na tej wielkiej planecie jest miejsce, żeby w swój sposób się uzewnętrznić. Więc takie rozmowy, słuchajcie, prowadzą nas do naszego celu, do naszego sukcesu. Jeśli te rozmowy nie wpadają nam jednym uchem, a drugim wypadają, to możemy z rozmowy wyciągnąć to, co naprawdę my chcemy. Ja to nazywam zbieraniem energii z zewnątrz. W ogóle tak naprawdę, jakbyśmy to wzięli pod uwagę tak z punktu widzenia takiego profesjonalnego, to nie ma energii z zewnątrz, wewnątrz. Ona jest w nas i my ją po prostu tylko przekształcamy. Tego się dowiedziałam niedawno. Niemniej jednak, ja nie jestem tutaj osobą super profesjonalną, tylko na moim przykładzie jestem żyjącym dowodem tego, że można robić naprawdę w życiu, co się chce i być zadowolonym, być szczęśliwym. Słuchajcie, ja pracowałam w pięknej firmie, łódzkiej firmie, Agencja Rozwoju Regionalnego S A, no ogromna firma z do, jakimiś dofinansowaniami europejskimi i tak dalej, i tak dalej. No super, byłam tam nieszczęśliwa, chyba że mnie postawili na ksero, bo to było trochę kreatywne, więc <laughs> to lubiłam, no uwierzycie w to. Ale słuchajcie, kiedy w pewnym momencie przyszła do mnie koleżanka i miała przepiękne paznokcie, znajoma, nie koleżanka, znajoma miała przepiękne paznokcie i właśnie w tej firmie pokazała, prosiła tam o jakieś dofinansowanie i zobaczyłam te jej paznokcie i mówię, kurczę, jak ty masz fajnie, jakie masz ładne paznokcie. Ona mówi, a wiesz co, ja tu naprzeciwko mam zakład. I ja kiedyś do niej poszłam. Słuchajcie, i dla mnie się po prostu otworzyły w ogóle bramy sukcesu. I ja do niej poszłam, ona się później na mnie obraziła za to, że ja po niej ściągnęłam. No, jak gdyby na to nie mogłam nic poradzić, nic po niej nie ściągnęłam, tylko po prostu się zainspirowałam, tak? I teraz bardzo mnie przez ten czas nie lubiła. I wiecie co? Przez to jej nielubienie, to ja miałam coraz większy sukces, ponieważ ja tą energię zamieniałam na pozytywną energię. Mówiłam o niej dobrze, mówiłam, że to jej jestem za to wdzięczna i tak dalej, i tak dalej. Czyli na tą jej agresję ja po prostu się uśmiechałam i mogłam skorzystać z innych porad, czyli a, bo ona jest taka siaka owaka i w tym po prostu iść i w tym po prostu się zatopić, w tych negatywnych, ale wiecie co, stwierdziłam, że będę dla niej bardzo miła i pozytywnie się o niej wypowiadałam, czyli na to zło wpłynęło dobro i słuchajcie, jak gdyby mój sukces ze zdwojoną siłą się piął do góry. No i kto by pomyślał, że z paznokci można lepiej żyć niż z takiej wow firmy, gdzie naprawdę e, miałam fajne stanowisko, jak na mój wiek wtedy, bo ja wtedy miałam może lat, no nie wiem, dziewiętnaście. Więc słuchajcie, Ważny jest chęć i upór, pewność siebie. Jeśli tego nie macie lub wydaje Wam się nie macie, bo jestem, że nie macie, bo ja jestem pewna, że to macie, to po prostu Holender napiszcie sobie na kartce i wyklejcie cały dom tym. Jestem pewna siebie, zrobię to i ustalcie cel, jaki chcecie robić. Róbcie, uczcie się od tych, którzy są dla Was jakimś autorytetem, ktokolwiek by to nie był. Ja na przykład, między innymi, dla mnie autorytetem jest Doda. Doda śpiewa, ma piękny głos, jest inteligentna, a reklamę robi sobie samej, swoim ciałem, z podtekstem e, jestem artystą i mi wszystko wolno. Taką sferę komfortu, jak ma ona, ja jeszcze nie mam, ale ja nie mówię, że ja jej nie zazdroszczę. I przyznać się do tego jest ogromną sztuką, więc pokazuję Wam to. Ja potrafię się przyznać, potrafię się przyznać do tego, że kurde zazdroszczę jej, w sumie to chciałabym pokazać swój tyłek, bo mam całkiem ładny. <laughs> Ale słuchajcie, no nie jest to jeszcze mój komfort, ale gdyby to miało mi przysporzy-, dać tą wolność i to, czego ja chcę, to dlaczego tego nie zrobić? Więc słuchajcie, błędy są nam potrzebne, bo załóżmy, że zaczęłam ściągać po mojej Dodzie i parę razy mi się nie udało i upadłam. I kurde, mogłam się zawstydzić, zamknąć w swojej skorupce i nic już więcej nie robić, tak jak większość z nas robi. Ale to właśnie jest ten moment, kiedy potrzebujemy kopa w tyłek i wziąć się za robotę. Po prostu przemyśleć, przespać się, no co się stało, że się pomyliłam, co się stało, że zrobiłam błąd, a dla kogo to był błąd, dla mnie czy dla innych i co się stanie? Nic się nie stanie. Świat będzie to kręcił się dalej. Więc ludzie moi wspaniali, kochani, najmilsi, błagam Was, nastają nowe czasy, to są nowe możliwości. Możemy na te czasy psioczyć, bo nie jest łatwo. Ale słuchajcie, wszystkie plany, które macie, które mieliście i baliście się ich z jakiegoś powodu wykonać lub macie wątpliwości, właśnie teraz je zacznijcie, teraz jest ten dobry moment. I uczcie się na błędach swoich lub innych, najlepiej na innych. I to by było na dzisiaj chyba wszystko, moi drodzy. E, zapraszam Was do mojego kanału YouTube, Instagram, Facebook. Zapraszam do zostawiania komentarzy pozytywnych, negatywnych. Wszystkie dla mnie są jednakowo ważne. Całuję Was serdecznie i do zobaczenia. Żegnam się ja i moja papuga Felicja. Pa, pa!